Cześć kochani, witam <laughs> Was w nowej serii Smocza Rodzinka. Będzie ona polegała na tym, że jeździmy całą rodziną po różnych miejscach i w Polsce, i może poza Polską. I będziemy nagrywać z tego ciekawe vlogi, takie jak jest. Prawdziwe życie. Na pewno będzie się coś działo, nam zawsze mam jakieś fajne perypetie, więc zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie. I dzisiaj moja siostra...
Dzisiaj mieliśmy jechać do Poznania.
Tak, ale wyszedł Kraków.
Ale nie jedziemy do Poznania, więc jedziemy do Krakowa. A takim cichym celem naszej wycieczki jest niespodzianka na urodziny naszej młodszej córki, siostry Alicji, która bardzo pragnie mieć basen. A do tej pory miała basen, ale on już się rozleciał, musieliśmy go wywalić.
I kupiliśmy większy.
I teraz w tajemnicy, tak, w tajemnicy kupiliśmy większy, fajny, wielki basen. No i zabieram Alicję. Dzięki temu mój przyjaciel Artur i mój siostrzeniec Jasiek rozłożą w tym czasie ten basen i jak przyjedziemy, to będzie wielka niespodzianka i radość, mam nadzieję, nie?
I taki mamy samochód, taką furkę.
I wszystko. Tu się...
Pakuj tego śmierdzieli.
Okay. Dobra, idę po resztę, nie?
No wołaj, bo ona będzie, wiesz, niecierpliwa, nie? Jeszcze trzeba załadować tą stelaż, to pójdę po niego. To Lechu bawią tam.
Chodź. No taki mam dzisiaj samochód.
Czekaj.
A nie wzięłaś też?
Nie, bo pytałam, czy brać. To teraz ty się musisz wrócić i usiąść na chwilę. Pamiętaj, do 10 musisz policzyć, żeby...
Dobrze. No.
Pasy zapięte?
Tak.
Wszyscy?
Tak.
Lechu?
Kolonia? Odliczamy. 1.
2.
Operator. 3.
4.
5.
6.
Kuźwa liczyć nie umiem. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
No jeszcze raz.
Weź już po prostu.
1.
2.
3.
4. 5. 6.
Rany boskie, co za ludzie.
Nie, katastrofa w ogóle.
Jeszcze raz. 1, 3.
2.
1, 3.
2.
1.
2.
3.
2.
Dobra, idziemy.
Nie. Myśmy kuźwa pojechali.
Masz dobrze, klimatyzacja jest?
Tak.
Okej, plan Ogółem mamy do wyboru kilka propozycji, takich jak knajpa Harry'ego Pottera.
Nie!
Tak!
Nie!
Tak.
Spacer po Kazimierzu.
Tak.
Zapiekanka na Okrąglaku, to jest standardowe. Poco Loco, Kocia Kawiarnia.
Za dużo węgla, nie.
Tak!
Nie!
Tak.
Rejs po Wiśle, Zoo Klub, Muzeum Japońskie,
Tak.
Właśnie rejs.
Park Jordana, Labirynt Luster na rynku, Cosmic Game Pub, Ramen Akita, Bulwary, Aquaparki, Happy Museum.
Ja mam pomysł.
Musimy zrobić jakoś...
Kocia kawiarnia!
Knajpa Harry'ego Pottera
Ola,
Mhm.
i rejs.
Kocia kawiarnia!
ja w tą stronę jadę.
I potem kocia kawiarnia.
Też tak myślę. Tak!
Słuchajcie, jest problem, ja zło...
A pójdziemy do
Na kremowe piwo.
kawiarni Harry'ego Pottera, czyli do tego dziurawego kociołu. Na deser albo na jakieś przekąski. A tata by...
Ale przecież tam też możemy wejść na przykład na cokolwiek, żeby tylko zobaczyć, jak tam jest, nie?
No tak, a na główny obiad tata wymyśli, gdzie idziemy.
No.
Tam gdzie najtaniej, no. Proste. O, te kiełbaski, tak? Na Kleparzu to są te kiełbaski? Kultowe.
No, to ja będę głodować.
W Harrym Potterze zjesz.
Ej, ty nie umiesz jeździć ze skrzynią manualną.
Dlaczego?
Szarpiesz i szarpiesz normalnie.
Bo to była leżący policjant, był moja droga. Ja wiem! Ja wiem! W Krakowie jest ten, Muzeum Flipperów.
Czego?
Flipperów muzeum jest. Widzisz, nawet nie wiesz, co są flipery. A! To jest takie coś, co moi koledzy w dzieciństwie fortuny tracili tam. Lechowi się będzie bardzo podobać, ale to ja tak teraz mówię. Muzeum Flipperów jest zarobiste. Zobacz sobie, sprawdź sobie.
O mój Boże. Czemu w ogóle ja się nie nauczyłam na twoim błędzie?
Jezu! Pro tip. Wsadzajcie se w cycki wodę zimną, znaczy zimną wodę, to pomaga. Cycki? Tak. I się samo trzyma. Można się jeszcze napić.
To tak może tam tak może.
Właśnie będę robić logo naszej serii Smoczej Rodzinki oraz będę animację robić na intro. Tylko kuźwa, uczę się dopiero i to jest tak ciężkie, żeby zrobić wszystko tak po kolei, ale na razie nic nie mam dopiero.
Dobrze się zapowiada.
<laughs> Dobrze się zapowiada. Pamiętajcie o łapce w górę, dzwoneczku, tak na wstępie już wiecie, to trzeba taką, wiesz, jak są te takie typowe teksty na przykład w reklamie leków, nie? To tak na YouTubie się zawsze mówi. No łapkę w górę, dzwoneczek, subskrybuj i pamiętajcie o oglądaniu filmu. Mleko!
I chowałem patelki, smarowałem talerze, wszystko robiłem, mama zawsze wiedziała.
Mama i tak wiedziała zawsze.
A teraz wiem dlaczego. Ściemniało. Fajnie.
Wyjechałeś źle ze stacji?
Bo fajnie. Zobacz, jak pięknie.
No nie gadaj, bo to było nie za
Zobacz, jak pięknie. Dzieci, zobacz, siedzą z tymi, z głowami w szybach się fascynują okolicą.
komórka. No.
No to kochani, jesteśmy w Krakowie i teraz idziemy na ramen. Jedziemy do Ramen People. People. No, Natalię prawie drzwi zaatakowały.
I oczywiście zaatakowały Natalia.
No, podróż była bardzo gorąco, było w samochodzie, ale na szczęście mieliśmy klimatyzację. No i wszystko wam zaraz pokażemy, jak wygląda lokal i jedzenie ocenimy. A tam słyszeliśmy, że dobre. Tam?
Nie no, chyba za rogiem.
No też tak myślę, że za rogiem.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Okej.
A, Rafał! Nie, ale ona śpi teraz. No i co?
Jesteśmy już pod knajpą i zaraz będziemy jeść sobie ramen wszyscy. To jest spora kolejka w ogóle, więc to jest popularny ramen.
A bo makaron tu jest oddzielnie serwowany.
No.
Trochę bliżej weźcie ten wózek.
To co, już jesteśmy już ten?
Możesz ją tak, postawić tak do stołu.
Ustaliliśmy, co chcemy jeść, to...
A żeby ręce tak, żeby ta ręce wystawały tutaj. A, rameny, tak, przepraszam, przepraszam cię. Rameny tutaj.
Też robiłem taki chleb z tymi pestkami dyni tam gdzieś. I on jest gotowany pod ciśnieniem w stylu właśnie sous vide, czyli w próżni bardzo 6-8 godzin i do tego jest jeszcze przypiekany palnikiem.
No tak. A, to super, to tak.
Zanieś wapno też. Pamiętasz, jak żeście robili?
Wygląda jak sos sojowy.
Cola.
Ej, no mocno, mocno.
Drugą stronę, w drugą stronę.
O, nie.
Ale jak, Ola?
Mocno musisz.
Ola, Ala to umie.
<laughs>
Okej.
Procentowy ubytek masy.
Lechu, wykaż się.
W ogóle we wszystkim. Tak mniej więcej.
No, pomogę ci. Ja. Pij, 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 pij teraz, pij.
Na tym
Nie.
Maczą.
takie pojęcie normalne.
No maczą pachnie. Nie wiem, to jest prawdziwa macza, a nie jakaś podrabiana. Macza. Ale spróbować. Nie będzie smakowało.
Niedobra?
Wiesz, ja tego nigdy nie piłam? Ja tego nigdy nie piłam w życiu.
Moim zdaniem nie ma smaku. Jak ryba trochę smakuje.
A tobie to smakuje?
Nie będzie smakować.
Ja nigdy nie piłam tego. O, Ala.
Ma dobry humor. Jezus, jakie szczęście.
To wiesz co by ci myślał.
Już jest zamknięta taka kawiarnia kocia.
No, zamknęli. Czyli kawiarnia kocia zamknięta, idziemy do Harry'ego Pottera. Uśmiechasz się do ludzi na wizji?
Ala, nie płacz.
Jest jeszcze taka z królikami ewentualnie.
Zrobię ci ciastko i przy swoim kocie zjesz. Dobra?
Jak się to nazywa?
Ale Harry Potter jest też fajny.
Jak się to nazywa?
Co jak co, ale jest super.
Żeby tam wszędzie wejść.
Dziurawy kocioł?
Dziurawy kocioł. Mhm.
Ja wiem, co tobą kierowałam.
Okej, teraz będziemy szli do kawiarni Harry'ego Pottera.
Dziurawy kocioł.
Dziurawy kocioł. Zapraszamy. Halo!
Dobra, ale w trójce nie ma. W trójce da radę odkryć.
Gi! Gi!
Jakie stopy wyciąga.
Gi!
Chore dziecko, pani nie wie, ale ja mówię, pani, ja też jestem.
Jezus, myślałam, że do nas. Pani chore dziecko ma. Ja. 3, 4, 5, more, 5, 6, 6, 6.
Runway.
Nie, wyglądasz. Co mi powiesz ciekawego?
Dobra, wracamy.
Znowu takie.
No nie, no nie, no nie.
Jestem ciekawa tych dań i przekąsek w tym dziurawym kotle. Bo tam mają być takie jak w Harrym Potterze, na przykład kremowe piwo.
Super.
I patrzę i wiesz, ulicą jesteś naprawdę niesamowita.
No tak słyszeliśmy, że będziesz tutaj, to podjechaliśmy.
I treści, które publikujesz w mediach, są naprawdę cudowne.
Bardzo mi miło.
Naprawdę cudowne.
No pij, bubek.
Chodźmy.
Dzięki bardzo.
I naprawdę mega, ale mega ci gratuluję tego, jaki robisz content, bo to, jak wspierasz kobiety, to jest coś niesamowitego.
Dziękuję bardzo. Bardzo miło.
Naprawdę.
Miłego dnia.
Miłego wyjścia wam życzę.
Cześć. Pa, pa. Cześć, dziękuję bardzo.
No głowy.
Trzymają ją mocno, żeby jak
Chciałam, to mam.
Tak siedzi, o. Jak jaki luzak.
Macie point of view mojego dziecka. Dosyć ciekawie. Ale fajnie. Lokal magiczny. Ach, ale czad. Patrzcie, to się samo miesza. Na uważaj.
Może on sam, może potrzebujesz jakieś tam.
Dziurawy kocioł.
O kurde, trzeba zejść na dół.
To daj, ja zjadę wózkiem.
Tata umie.
Co mówisz, kochanie?
Tam jest skretek ze skarpetą.
No i co? No pokaż.
On ma skarpetę.
Gdzie jest? To jest kufer Hogwartu. A to co byś to? To są różdżki. To są różdżki, tak. No pooglądaj sobie.
No, wziąłem takie samo.
Zobaczymy, co się dzieje w Kielcach. Chłopaki mieli jakieś problemy techniczne. Pojechali kupić folię pod basen. Już może rozkładają. O. Tylko nie ma internetu. No to nie zobaczymy, co się dzieje w Kielcach.
Ale tu czadowo jest. Jesteśmy teraz w dziurawym kotle i jest to kawiarnia inspirowana Harrym Potterem. Można tutaj kupić również różne gadżety, jakieś takie, wiecie. No, można kupić różdżki, fajne są, nawet ten szalik taki z Harry'ego Pottera.
Ze skarpetką. Twoje dziecko próbuje mu to...
Tutaj ogólnie są na przykład takie przysmaki, takie dania albo takie desery, jak na przykład kremowe piwo, mleczny napój na bazie karmelu i korzennych przypraw. Można też wziąć w butelce jakieś czarodziejskie wypieki, desery, kawy, śpiżarnia, jakieś takie kanapki, dziurawa kanapka strasznie serowa.
Nie. Najpierw ty mi załatwiłaś w nocy, bo spałaś na nim.
A że pękł?
No.
To nie ja zrobiłam finalnie. To nie byłam ja wtedy z tym iPadem.
A ty nawet nie wiedziałaś o tym, jak spałaś na nim.
Nie, to nie byłam ja.
Dlaczego?
Bo pamiętam, że to nie byłam ja, że spałam rzeczywiście na nim.
Nie, tak, na V. Nie, nie, nie.
A to ty nawet nie znaliśmy się na
Nie. O, te, nie, to nowa.
Słuchajcie, zamówiliśmy tak. Ja zamówiłam sobie <laughs> suflet ministra, czyli to jest czekoladowy suflet wypełniony płynną belgijską czekoladą, podawany z konfiturą żurawinową i bitą śmietaną z dodatkiem lodów waniliowych. Tata wziął żabi skrzek.
Nie, zrezygnowałem, bo to był kanibalizm.
A bo ty jesteś żaba, mój tata
Kanibal?
Kanibalizm?
ma ksywę żaba. I co? I...
Zrezygnowałem, piję wodę mineralną.
Co? Wodę mineralną?
Tak.
Tu.
I właśnie, ja mam tutaj eliksir szczęścia, patrzcie.
Tylko czekamy, aż skończy się dymić, dobra?
Mhm.
Wtedy możemy pić.
Zobacz, patrz.
A wodę mineralną wzięła sobie Wyspę Miłości, powinna razem
Tu ma balonowo.
Eliksir.
ze mną, no, eliksir miłości i miała mi wziąć wodę. Nie wzięła mi wody i sama pije eliksir miłości. To jest po prostu... Tak, proszę. Gazowaną.
Tą wystawkę.
Chciałem wodę i mi wody nie dali. Jakieś kurna miłości coś tam. No co? Wodę chciałem. Woda to życie.
Dostałeś eliksir miłości.
No. Bomba po prostu. I pewnie jest słodki w ogóle.
Nie?
Miłość jest taka, że nie trzeba jej przepijać.
Ale miłością może zagłaskać kogoś.
Okej. Nie grozi ci to.
Na zdrowie.
Dobra, zostaw już.
No, muszę przepić.
Jak dostał strzała.
Działa.
A co to jest?
Działa. Niezła dupa, nie? Sprawdzamy sytuację w ogrodzie, bo już powinno coś stać. O, dzieje się. Folia już rozłożona. Z paczek wyjęte. Pewnie będą zaraz rozkładać tutaj cały ten poszycie basenu, a potem będą w te rurki ładować i stawiać. Także dobrze, powinni zdążyć. Powinni zdążyć, ekstra.
Możemy iść dalej.
Teraz słuchajcie, idziemy do samochodu naszego. Byliśmy w tej kawiarni, było super. I teraz będziemy, przemieścimy się akurat samochodem, ponieważ jest to 3 km, a mała jest dosyć nerwowa. Pójdziemy do kociej kawiarni, uważaj <laughs> na krzesło. Kocia kawiarnia, czyli kawiarnia, w której możemy zjeść ciasto, wypić kawę koło kotów.
Ja zauważyłem, że ten eliksir również wzmaża miłość do dzieci. Moich córeczek kochanych.
Weź to wyglądasz jakby ten.
I syneczka, syneczku, chodź. Chodź, syneczku, chodź, chodź.
Idziemy teraz do kociej kawiarni, ale przypuszczamy, że mnie nie wpuszczą z dzieckiem. To jest jak najbardziej zrozumiałe. No my sobie pochodzimy naokoło. Najwyżej moja siostra bardzo chciała.
Nie ma legitymacji, to zajęcie.
Zobaczymy. Moja siostra bardzo chciała. Ona o niczym nie wie, że my jesteśmy tutaj, żeby basen postawić i będzie niespodzianka na koniec. Także czekajcie do końca filmiku na jej reakcję. Mam life. Ale ten wózek jest lekki, w ogóle bardzo go polecam. Jest to Venicci model Leo, to jest współpraca barterowa. Zapraszam do niej. Bardzo fajny wózek, jeżdżę nim codziennie.
Ale zmęczony jestem. Pa.
Ja też jestem zmęczona. Jesteśmy zmęczeni, takie wyjazdy bardzo męczą, ale są super.
Tu będzie podłączenie wody w tym miejscu, także dobrze odsunęliśmy trochę od płotu. No bo wtedy musiały być tutaj. A tutaj to bez sensu, bo tu jakieś miejsce będzie na leżaki. Super.
Dotarliśmy do kociej kawiarni i tak jak myślałam, właśnie nie można wchodzić z maluchami. Jak coś, jakbyście chcieli, to niestety z maluchami nie można. Koty muszą mieć spokój, więc nie można też być głośno. Są zasady. O, nawet patrzcie, tutaj jest też mowa ciała. To jest Maine Coon. Wielki kot. Wącha.
Kota, czyli chyba.
To chodźcie może zamówimy coś i pobawicie się, a zamówimy coś.
On smakuje powietrze.
Tutaj w ogóle mamy opis wszystkich kotów, które się tutaj znajdują i to jest świetne, ponieważ każdy jest wypisany, jaki ma charakter i jak do niego podejść, no nie? Na przykład ten, co jest, patrzcie, jaki wielki kot. Patrzcie, jaki ogromny. O, Simba się nazywa. Swoim rozmiarem i wyglądem zachwyca zdecydowanie każdego. Uwielbia być głaskany, głośno przy tym mrucząc, ale uważaj, bo potrafi także pokazać koci pazur. To starszy kot, więc potrzebuje dużo spokoju. I tutaj mamy tak Szczęściarę, Bójka, Bajka i Brawurka. To są te trzy siostry. Jasi Małgosia i Klemens i Kajtek. No i właśnie Pumba i Simba. To jest Pumba. Bardziej od głaskania woli czochranie.
Dobra herbatka.
Spróbujemy nakarmić koty. Dostałam smaczki. O! Jezu, jaki wielki. Jaką on ma wielką tą głowę. Jest taki potężny.
Ale tego zabiorę, bo on jest za gruby.
Masz, masz, tu.
Za gruby jest.
A ty jesteś leniu.
To jest Pumba, tak.
Ala, zobacz, jak się tego karmi fajnie. Patrz, jest normalnie tygryska.
Chłopie, ej. Auć! Nie no, znaczy no, niechcący, nie?
Ugryzł cię? Zjadł ci, widzisz.
Auć. Auć. Ostre pazurki mają.
No.
Wyszliśmy już właśnie, uważaj, bo samochód tutaj. Wyszliśmy właśnie z kociej kawiarni. Było przemiło. Jedna pani mnie poznała z TikToka i zaproponowała właśnie, żebyśmy nakarmiły koty smaczkami. Zamówiliście kawę, smoothie i herbatę, no nie? No i teraz będziemy jechać do domu. I co, widzimy się już chyba w Kielcach? Jeszcze jakieś przebitki pewnie z trasy będą. Było super. My już wracamy, jesteśmy tak zmęczeni, przynajmniej ja. Słychać w tle płacz Naomi, bo jest już taka wkurzona i nie może jeszcze iść spać. I nasze plany dobiegają ku końca. Ale ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni i naprawdę fajne wspomnienia i już nie mogę się doczekać następnego wyjazdu.
Zatrzymamy się chwilę przed domem i powiemy Ali, że niestety nie zdążymy Ten basen nie nadaje się do założenia i nie będzie na urodziny basenu, ale mamy takie jakieś inne miejsce, gdzie możemy zrobić urodziny. Nie będzie to twój basen, ale będzie basen. I założymy jej, zastawimy jej oczy i pojedziemy w to miejsce. I wystawimy ją przed basenem i zrobimy niespodziankę.
Nigdy w życiu.
Słuchajcie, Ala, słuchaj.
Zostaw te pudełko.
Mieliśmy...
Głośniej.
Ala, chodź. Bo mieliśmy jeszcze, bo mam dla ciebie nie najlepszą wiadomość.
No.
Bo jak basen rozkładaliśmy, to on jest w takim stanie, że się rozleciał, nie da rady go założyć z powrotem. Więc na urodziny niestety... No zobaczymy kiedy. Na razie na urodziny na pewno nie będzie basenu. Ale jest, słuchaj, takich znajomych poprosiłem i zgodzili się, żeby u nich zrobić imprezę. Oni też mają basen.
Okay.
I to takie zastępcze. I teraz zrobimy taką niespodziankę, że zawiążemy ci oczy i pojedziemy tam, pokażemy ci tam ten basen.
Teraz?
No.
A mogę tylko zostawić?
Mama weźmie, mama zostaje. Ola, pojedziesz z nami?
No.
To zastawiamy oczy.
Mogę?
Głową.
No.
Może chodź tutaj bliżej. Uwaga, tu będzie stopień.
No, nie, na dół. I stopień. Stopień.
Do góry noga.
No.
Tak.
No to co?
Suwa mi się.
Uwaga. 3, 4. 100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. Hej!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Alicja!
Ala!
Ala! Tutaj przed oczami.
Jaki basen.
O, Maria. My to pożyczyliśmy?
Nie, to jest prezent na twoje urodziny.
Dziękuję.
No właśnie. No właśnie.
Dobra.
Ale trzeba nogi umyć najpierw, halo.
Wytrzyj wycieraczkę. Ściągaj to i właśnie.
Ale kurwa.
Ale większy jest chyba.
No.
Tak dwa razy.
O kurde.
Gimbal włączony, wszystko mam włączone. Naszykowane.
Dosłownie, no, gdy zdjąłeś mi... Jezus Maria!
Weź bierz tego. Jezus Maria.
Powiedz, Ala, spodziewała się coś?
Nie.
Nic kompletnie?
Nic!
Hurra!
Ja myślałam, że gdzieś jedziemy, nie wiem, do jakichś przyjaciół. Jezus Maria, cała mokra jestem.
To robisz imprezę w domu. Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że się podobało.
Bardzo.
<laughs> Ali bardzo.
I słuchajcie, dawajcie znać w komentarzach, gdzie mamy pojechać, jakie miejsca mamy odwiedzić. Wszystko będziemy nagrywać. Ta seria będzie się ciągnęła ile się da tylko, a my jesteśmy głodni przygód, także no. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał oraz kliknijcie dzwoneczek, żebyście zawsze wiedzieli, kiedy dodajemy film. No.
Podróżujcie z nami.
<laughs> Cześć!
Hej.
<laughs>